Najlepsza pod głowę i do łóżka z łusek gryczanych poduszka. Pan Paweł Magiera, dzień dobry.
Dzień dobry, witam. Dlaczego najlepsza? Ze względu na sypkie wypełnienie, naturalne sypkie wypełnienie. Łuska gryczana ma bardzo specyficzny, taki muszelkowaty kształt, łatwo się przemieszcza, dopasowuje do naszego kręgosłupa, do naszej głowy, równomiernie i stabilnie je podpiera. W ten sposób poprawiamy sobie komfort snu, dbając o właściwe podparcie. Od tego, jak człowiek się wyśpi, zależy nasze normalne funkcjonowanie w ciągu dnia.
Oprócz takich zdrowotnych właściwości tego materiału, z którego wytwarzane są te poduszki, jaka jest trwałość, pan powie?
Oblicza się na czas 2 lat trwałość tych poduszek. Materace może też trochę dłużej.
Są jeszcze jakieś inne właściwości zdrowotne tego materiału?
Ze względu na bogaty skład biochemiczny łusek gryczanych, są one antyalergiczne. Łuska zawiera taniny, one hamują rozwój roztoczy. Jest to bardzo ważne dla alergików. Łuska ma właściwości sorpcyjne, wchłania wilgoć z naszej głowy i z naszej szyi, z naszego ciała. Nie doprowadza do przegrzewania naszego organizmu. To wypełnienie nie nagrzewa się do temperatury naszego ciała. Nasze ciało w nocy oddycha. W materacach łuska gryczana ma właściwości przeciwodleżynowe. Śpiąc na takim materacu, czy leżąc chociażby na takim materacu, nie dochodzi do powstania odleżyn. To jest też bardzo ważne.
Bierze pan udział w największych imprezach targowych w Polsce z medycyną naturalną. Poza takimi imprezami, gdzie można takie poduszki nabyć, jak się z panem skontaktować?
Zaopatrujemy wiele sklepów zielarsko-medycznych, sklepów ortopedycznych, rehabilitacyjnych. Można te poduszki spotkać w sklepach ze zdrową żywnością ekologiczną. Oczywiście na targach wysyłamy też pocztą, kurierem poduszki przez internet. Jest strona w internecie.
No właśnie jak.
Dobrepoduszki.pl.
Zapraszam.